Dzień dobry, ja się nazywam Michał Rosołowski, witam w kolejnym odcinku SalesHub OnAir. Naszym dzisiejszym gościem jest Bogdan Sosnowski z Sosnowski Consulting. Bogdan, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Cię.
Bogdan przez 11 lat prowadził zespół 750 doradców handlowych w sieci Play. Dzisiaj buduje kolejne zwycięskie zespoły sprzedażowe. Dzisiaj z Bogdanem porozmawiamy o cyklu życia zespołów sprzedażowych. Bogdan, miałem okazję posłuchać Twojego wystąpienia w zeszłym roku na temat cyklu zespołów sprzedażowych. Chciałbym powrócić do tego tematu. Wiem, że specjalizujesz się w tym zagadnieniu. Jakie to są cykle?
Wiesz co, ja patrzę na cykl życia zespołu, nie tylko życia zespołu sprzedażowego w ten sposób, że każdy zespół wchodzi w fazę powstania, później w fazę wzrostu, później w fazę dojrzałości i na koniec jest faza spadku, która może się okazać fazą kolejnego wzrostu.
Okej, to zacznijmy od tej fazy powstania. Czym jest faza powstania?
Faza powstania to wtedy, kiedy Państwo chcecie rozpocząć budowanie zespołu. Tak? W tej fazie najważniejsze rzeczy, jakie ja wyróżniam, to jest wizja, jaką Państwo macie wizję na ten zespół, cele, jakie macie cele, jaką macie strategię, jak budujecie komunikację i jak odbywa się rekrutacja.
Okej, to od czego zaczynamy?
Zaczynamy oczywiście od wizji. Tak jak wiecie Państwo, 7 zasad Coveya, jedna z nich: zacznij z wizją końca. Jeżeli Państwo chcecie zbudować zwycięski i efektywny zespół, to najpierw musicie sobie ustalić, jaka jest Wasza wizja, a później jasno i czytelnie tą wizję przekazać członkom zespołu. Oczywiście, jeżeli przekażecie tą wizję do członków zespołu, to uzgadniacie z tymi ludźmi, z którymi będziecie pracowali, jakie są ich wizje i zbieracie to wspólne zasady i wartości.
Okej, czyli jeżeli ja mam inną wizję końca niż mój członek zespołu, z którym to potwierdzam, to co wtedy?
Bardzo dobre pytanie. Jeżeli Ty jesteś liderem zespołu, to Twoja wizja wiedzie zespół, natomiast jeżeli jesteś liderem i team liderem, to bierzesz pod uwagę opinie innych ludzi, którzy z Tobą pracują.
Wspomniałeś o tym, żeby zaczynać z wizją końca. No, bardzo często słyszę od osób, które zakładają zespoły sprzedażowe, aby koncentrować się na tym, co jest w najbliższym czasie, najbliższy rok, najbliższe 2 lata. Nie myślmy za bardzo do przodu. To jak to było w Twoim przypadku?
O 11 lat temu, kiedy zaczynałem budować zespół doradców biznesowych Playa, jasno sobie bardzo określiliśmy wizję tego kanału, do czego chcemy doprowadzić. Jasno sobie określiliśmy rynek klienta. Wtedy to był rynek Soho i SME, czyli najmniejsi klienci na rynku polskim, zaniedbani przez konkurencję. W moim przypadku było to tak, że po pierwsze słuchałem mądrych doradców. To jest pierwsza rzecz, którą polecam Państwu. Zbudujcie Państwo zespół, gdzie będą mądrzy ludzie z otwartymi umysłami, którzy będą się słuchali nawzajem, bo wtedy możecie bardzo łatwo korygować trasę statku, który ma dopłynąć do celu. Natomiast cele długoterminowe są rozbite na krótkie terminy i tutaj już mówimy o strategii.
Okej, to co z tą strategią?
Strategia to jest punkt, w którym dzisiaj jesteśmy i punkt, do którego chcemy dojść w określonym czasie. Do tego dochodzi taktyka, w jaki sposób chcemy to zrobić i następne narzędzia, które w tym cyklu są istotne, to jakie Państwo macie po drodze wartości, które Wam towarzyszą i zasady, które ustalacie z zespołem.
No okej, no to mam obraną strategię, rozpoczynam działanie, zrekrutowałem zespół. Widzę, że po kilku miesiącach ta strategia nie do końca mi się sprawdza. Co wtedy? Czy to oznacza, że na nowo definiuję swoją strategię? Koryguję ją?
Plan jest niczym, planowanie jest wszystkim. Eisenhower, generał, który podkreślał bardzo mocno, jak ważne jest planowanie. Tak? Wiadomo, że w dzisiejszym świecie, który jest zmienny, chaotyczny, ogólnie jest światem VUCA i ta zmiana wyprzedza nawet nasze wyobrażenia, należy być bardzo elastycznym. Budowanie strategii to jest też pewnego rodzaju bycie elastycznym, tak? Ja tak to widzę.
Okej, czyli tak, czyli mamy wizję, mamy strategię. Co jeszcze jest istotne? Wspominałeś o rekrutacji.
Ok, bardzo ważny punkt. Jeżeli macie Państwo już wizję i macie strategię, to wtedy określacie wartości, którymi pracujecie razem z ludźmi, z którymi pracujecie i zasady. I później pojawia się ten niesamowity moment, czyli rekrutacja. Dzisiaj jeszcze większym wyzwaniem jest rekrutacja, ponieważ wiemy, jak trudno jest zdobyć pracownika i myślę, że zaangażowanie marketingu, działu HR i całego działu sprzedaży w rekrutacji jest dzisiaj podstawą sukcesu.
Miałeś jakiś swój trik, jakiś swój kod, którym kierowałeś się prowadząc procesy rekrutacyjne, coś, na co w szczególnym stopniu zwracałeś uwagę, coś, co ci się sprawdziło?
Wiesz co, to jest dobre pytanie. Zawsze kieruję się albo używam narzędzi, tak? Po pierwsze, takim narzędziem jest otwartość na ludzi. 11 lat temu, kiedy budowałem kanał doradców biznesowych, wiele osób mówiło mi, że na rynku telekomunikacyjnym mniej sprawdzają się w pracy kobiety. Na koniec zarządzania tym kanałem zauważyłem, że najbardziej efektywnymi pracownikami w tym kanale są osoby z innowacjami, kreatywne i bardzo często w tej grupie znajdowały się kobiety. 25% osób pracujących w kanale to były kobiety. Dzisiaj, kiedy pracuję z wieloma zespołami, ponieważ pracuję jako konsultant i doradca dla innych firm oraz jako trener sprzedaży, to widzę, że kobiety rozwijają się znacznie szybciej niż mężczyźni.
Podrążę ten temat rekrutacji, ponieważ on mi jest szczególnie bliski.
Super.
Czy coś jeszcze w kontekście rekrutacji akurat handlowców? Na co ty stawiałeś nacisk, rekrutując skutecznych handlowców?
Wiesz co, rekrutując ludzi, nie masz gwarancji, czy ci ludzie będą skuteczni, czy będą skuteczni dokładnie w tej branży, w której rekrutujesz. Ja rekrutowałem z różnych branż, oczywiście była to branża telekomunikacyjna. Dzisiaj uczestniczę w procesach rekrutacji innych firm z wielu branż ubezpieczeniowej, nieruchomości, transportu, podróży służbowych i patrzę na ludzi pod względem tego, jaki drzemie w nich potencjał rozwojowy, jak szybko podczas jednej, dwóch, trzech rozmów oni potrafią się czegoś nowego nauczyć. Drugą rzeczą, którą biorę pod uwagę przy rekrutacji, to jest zaproszenie pracownika do zespołu i szczególnie zwrócenie uwagi, do jakiej generacji się zwracasz w rekrutacji. W tej rekrutacji jest istotne to, żebyście Państwo zwrócili uwagę, przynajmniej ja zwracam uwagę i zwracam uwagę moich partnerów, jaka generacja przychodzi do Was do pracy, jak do niej mówić. Dzisiaj nie docenia się generacji baby boomers. Uważam, że za chwilę będzie takie retro do tej generacji, która ma bardzo twarde zasady, bardzo konkretne wartości, bardzo dobrze opisane. Druga rzecz. Przy każdej z tych generacji inaczej budujecie Państwo komunikaty rekrutacyjne, opierając je na innych wartościach, no a to jest na osobne spotkanie.
Okej. Jeżeli chodzi o pierwszy etap, jeżeli chodzi o powstanie, czy coś jeszcze, czy powinniśmy w tym momencie przejść do wzrostu?
Bardzo istotne jest również określenie celi, ponieważ cele zespołu i cele poszczególnych członków zespołu mogą się różnić. Tak? Moim celem może być pozyskanie 30% rynku na danym produkcie, a celem człowieka, który pracuje, odebranie wszystkich możliwych premii, nagród, prowizji. Notabene przez całą moją karierę zespoły, którymi kierowałem, realizowały wszystkie plany, więc odbieraliśmy i premie, i bonusy, i nagrody, i wyróżnienia za to, w jaki ten zespół sposób funkcjonuje.
Okej. Stąd budowanie zwycięskich zespołów, ponieważ przez 11 lat, rozumiem, twój zespół czuł to, że cały czas wygrywa, czyli cały czas też napędzał się tym poczuciem zwycięstwa.
Z pewnością wygrana napędza zespół, to jest jasne. Natomiast ważne są również narzędzia, jakie Państwo stosujecie w tak zwanych momentach trudnych. Przygotowanie się do trudnych momentów to jest pierwszy punkt, czyli świadomość tego, że funkcjonujący zespół kilka razy może przejść przez ten cykl życia zespołu, czyli poprzez powstanie, wzrost, dojrzałość i spadek, i wtedy przy spadku stosujecie Państwo narzędzia, które powodują nowy wzrost, tak? Po prostu to jest cykl, to nie jest cykl, który trwa 20 lat. Dzisiaj są cykle, które trwają od kilku miesięcy do kilku lat i trzeba umieć na każdym etapie tego cyklu reagować narzędziami.
W którym momencie zaczyna się przejście w drugi etap?
To jest płynne, tak? Bo my czasami widzimy, że cyfry pokazują nam przejście w drugi etap, cyfry sprzedażowe najczęściej lub zwrotu z inwestycji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest pewna dojrzałość ludzi, którą możecie Państwo zaobserwować w swoich zespołach i ludzie inaczej reagują na wiele rzeczy. Jeżeli te wszystkie podstawowe rzeczy z pierwszego etapu powstania zostały zrobione dobrze, to to zaprocentuje na etapie wzrostu, gdzie możemy wtedy wykorzystać kreację naszych ludzi, innowacje. Na tym etapie jest bardzo ważne mierzenie również zaangażowania i motywacji pracowników.
W jaki sposób mierzyłeś? W jaki sposób to mierzyć?
Metod jest oczywiście kilkanaście albo kilkadziesiąt, natomiast ja polecam najprostsze narzędzie, to są dwie proste. Pierwsza prosta to jest prosta motywacji, druga zaangażowania. Obydwie się zaczynają na skali od 0, prowadzą do 10 i określacie Państwo najpierw samych siebie, w jaki sposób albo na jakim pułapie od 0 do 10 ja jestem zaangażowany w pracę i na przykład jest to 9 i w jaki sposób ja jestem zmotywowany do mojej pracy i to może być 10. I wtedy, jeżeli Państwo określicie to na skali, a ja jestem zwolennikiem skalowania, to zadajecie sobie pytanie, co ma się jeszcze zadzieć, żebyś był zaangażowany na 10. I wtedy pierwsi odpowiadamy sobie na to pytanie, a po drugie pytamy wszystkich członków zespołu, na jakim oni są etapie, na jakim są pułapie. I tą ocenę dzisiaj proponowałbym robić co najmniej raz na pół roku, a najlepiej raz na kwartał.
Czy ten poziom zaangażowania jest ściśle skorelowany z poszczególnym etapem cyklu?
Oczywiście, że tak. Najczęściej jest tak, że ludzie są na samym początku bardzo mocno zaangażowani i po pewnym czasie to zaangażowanie spada. U różnych osób w różnym czasie to zaangażowanie ewoluuje lub się zmienia. Natomiast rolą lidera jest to, żeby to zaangażowanie sprawdzać na bieżąco i motywowanie również sprawdzać na bieżąco. I tutaj pokutuje jedna rzecz, że ludzi motywują pieniądze. Oczywiście, że motywują ludzi pieniądze, ale do tego dochodzi kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt innych składników, które możecie Państwo jako lider tym ludziom zapewnić. Rozwój, dobre samopoczucie w zespole, atmosfera w zespole, kreacja w zespole, nowe projekty. Tam jest mnóstwo narzędzi, którymi należy pracować z ludźmi.
A co zrobić z tymi handlowcami, którzy dowożą, są skutecznymi osobami w sprzedaży, natomiast ten ich poziom zaangażowania na tyle spadł, że negatywnie wpływają na cały zespół, na całe otoczenie. No z jednej strony wynik jest, z drugiej strony no widzisz, że no to jest to tak zwane zgniłe jabłko w zespole.
Okej.
Pracować z nim, usunąć go?
To jest kilka pojęć na temat takiej osoby, bo ty mówisz zgniłe jabłko. Ja myślę, że zachowanie pracownika w bardzo dużej mierze leży w odpowiedzialności menadżera, który nim zarządza, i to jest rolą menadżera, żeby on zobaczył spadek zaangażowania swojego pracownika. To są konkretne zachowania, które Państwo widzicie w pracy. I ja powiem tak, ja w swoim zespole regionalnych kierowników sprzedaży, którzy zarządzali kanałem wcześniej, miałem rotację na poziomie 10%. I w całym kanale, który miał 750 osób w Polsce, zaczęliśmy od rotacji 40% w pierwszym roku, a później już po pierwszym roku trzymaliśmy rotację na poziomie 10%. To znowu jest reakcja menadżera, lidera i zespołu, bo zespół też widzi pracownika, który ma słabszy moment i naszą pracą jest to, żeby tego człowieka z powrotem do tej pracy zaangażować. Oczywiście nie uniknijmy sytuacji, kiedy należy porozmawiać o tym, czy praca w tym zespole temu człowiekowi służy. Jeżeli on ma inny pomysł na siebie, no to rolą menadżera jest wykształcić menadżerów i liderów, którzy są lepsi od niego.
Okej, wspomniałeś, że w etapie wzrostu istotny jest obszar kreatywności. Co przez to rozumiesz?
Myślę, że kreatywność jest jedną z 5 kompetencji przyszłości, która jest nam potrzebna jako ludziom, ponieważ konkurując w świecie sztucznej inteligencji, ta kreacja nas odróżnia i warto jest zwrócić na nią uwagę od samego początku oczywiście, ale w drugim etapie, czyli na etapie wzrostu, kiedy zespół wchodzi na ten drugi etap wzrostu, kreacja jest szczególnie ważna, ponieważ to, jak stworzycie Państwo możliwość kreacji, wprowadzania innowacji dla swoich liderów, menadżerów, dla członków zespołu, od tego w dużej mierze zależy Wasz sukces. Należy umożliwić ludziom to, żeby mogli swobodnie o tym rozmawiać, to po pierwsze. Dwa, użyć narzędzi, podstawowe narzędzia, burza mózgów czy mapy myśli. To są narzędzia, które otwierają ludzi na nowe rozwiązania, bo na pewnym etapie pojawią się wyzwania, tak? Przez niektórych zwane również problemy. I wtedy waszą rolą jest wzbudzić kreację zespołu, a nie zastanawiać się samemu, bo jak mówimy, co dwie głowy to nie jedna, a co 200 głów to nie dwie. Więc narzędzia kreacji w zespołach i podzespołach są konieczne do tego, żeby z fazy wzrostu ruszyć dalej. W kolejnej fazie, w fazie dojrzałości są również potrzebne, żeby pobudzać rynek. Jeszcze bardziej są potrzebne w fazie spadku, kiedy mamy spadek zaangażowania, motywacji, to wtedy ta kreacja jest nas w stanie pobudzić do dalszej drogi i wspólnej walki.
Czy na etapie wzrostu jest jeszcze coś, na co nasi widzowie dzisiaj powinni zwrócić szczególną uwagę?
Myślę, że na dzisiaj to powinna być jeszcze innowacja, tak? Jeżeli się ścigamy ze sztuczną inteligencją i ścigamy się ze sobą nawzajem, popatrzmy, jak dużo nas jest na świecie i jak bardzo wzrasta konkurencyjność, to innowacje powinny być osobnym projektem dla każdego zespołu, tak?
A w jaki sposób innowacja wpływa na zmiany w ogóle w podejściu do budowania zespołów sprzedażowych?
W najprostszym modelu kiedyś handlowcy komunikowali się, spotykając się raz na miesiąc na zebraniu. Później wprowadzono wideokonferencje. Dzisiaj macie Państwo Skype'a, Zooma, webinary, 78 innych narzędzi innowacyjnych, więc rolą lidera jest również uczestniczyć w tych nowych narzędziach i dać swojemu zespołowi możliwość uczestniczenia w takich burzach mózgów, które wpływają na funkcjonowanie zespołu, szczególnie jeżeli to jest duży zespół, a jeszcze bardziej jeżeli to jest zespół rozproszony. Lepiej jest wykorzystać technologię i oszczędzać najważniejsze dobro naszych pracowników, czyli czas.
Z Bogdanem Sosnowskim z Sosnowski Consulting rozmawialiśmy dzisiaj o cyklu życia zespołu, poruszając pierwszy i drugi etap. W następnym odcinku porozmawiamy o trzecim i czwartym etapie. Jakie to są etapy?
To jest etap dojrzałości. Bardzo wszystkim życzę i etapu wzrostu, i dojrzałości. I czwarty etap spadku, który możecie Państwo wykorzystać do tego, aby rozpocząć nowy wzrost.
O tym już za tydzień. Dziękuję.
Dziękuję.